Nieodparte pragnienie posiadania w swojej szafie coraz to nowych rzeczy sprawiło, że według szacunków ONZ branża mody odpowiada obecnie za około 10% globalnej emisji dwutlenku węgla. Niestety tylko niewielka część tych produktów trafia do recyklingu. Od 2025 roku, zgodnie z przepisami Unii Europejskiej, wszedł w życie obowiązek selektywnego zbierania odpadów typu tekstylia, odzież, obuwie. A to oznacza, że nie wolno już wrzucać do pojemników na śmieci niechcianych części garderoby. Jednym ze sposobów, aby takie niechciane już ubrania dostały drugie albo nawet trzecie życie, jest babskie targowisko. A co to takiego oznacza, mówi Klaudia Włodarska, animatorka społeczności lokalnej.
Dzisiaj uczestniczymy w Babskim Targowisku. Jest to wydarzenie, które realizujemy w ramach działalności Laboratorium Aktywności Społecznej. Jest to nowy projekt, który jest realizowany przez Ośrodek Pomocy Społecznej w Gliwicach.
Na czym polega?
Nasze wydarzenia polegają głównie na ograniczaniu konsumpcjonizmu. Nadajemy, że tak powiem, rzeczom, przedmiotom, akcesoriom drugie życie, czyli jest to taka wymiana pomiędzy uczestniczkami projektu.
Aby ruszyć z tym nowym projektem, to trzeba było najpierw zebrać trochę używanych ubrań, ale chyba z tym nie było problemu.
Ogłosiłyśmy zbiórkę, uczestniczki przyniosły nam tutaj swoje rzeczy, którymi się chętnie wymieniają wzajemnie. No i oprócz tego mamy tutaj chętne, zawsze możemy liczyć na dużą liczebność, także tutaj panie i z Szobiszowic, i z centrum bardzo aktywnie działają.
Wydaje się, że ta świadomość społeczna, jeśli chodzi o ochronę środowiska, jest wystarczająca, ale jak przekonuje Edyta Łaskawiec, jest jeszcze dużo do zrobienia.
Żyjemy coraz bardziej świadomie, stawiamy na edukację ekologiczną i klimatyczną. To jest integralna część naszego projektu, budowanie tej świadomości. Babskie Targowisko bardzo dobrze wpisuje się w ten kontekst, bo zależy nam na ograniczaniu konsumpcji, ale też uświadomieniu, jaki wpływ na środowisko ma właśnie ultra fast fashion, fast fashion, czy te pojęcia szybkiej mody, która jest bardzo krótkotrwała, bardzo krótko nam służy, a ma ogromne znaczenie dla degradacji środowiska i też dla niszczenia klimatu.
A czy nazwa Babskie Targowisko oznacza, że projekt jest adresowany głównie do pań?
Tak, stawiamy tutaj na aktywizację kobiet, bo badania pokazują, że kobiety bardziej są zainteresowane tematami ekologicznymi, związanymi ze środowiskiem, więc do nich łatwo jest trafić i im przemycić te tematy. Babskie Targowisko jest taką przestrzenią wymiany doświadczeń, poglądów i w tle jest tutaj ekologia. Myślę, że jest to taka formuła, która łączy potrzeby lokalnej społeczności, ale też te wytyczne środowiskowe.
Zależy nam na tym, żeby te ciuchy były wymieniane, żeby każdy brał sobie to, co mu potrzeba w aktualnej chwili. Zastanowił się nad tym, żeby ograniczyć kupowanie, a jednak stawiać na wymianę i taką wzajemną współpracę. Odzew jest cały czas dosyć duży. Mamy cały czas te ponad 20 pań, które są bardzo intensywnie zainteresowane tym wydarzeniem i chętnie przychodzą, zrzeszają się, wymieniają się tymi ubraniami.
Jak zaznacza Edyta, te spotkania to nie tylko wymiana ubrań, ale też jeszcze inne atrakcje dedykowane paniom.
Tak, Babskiemu Targowisku towarzyszą też takie wydarzenia dodatkowe, spotkania z makijażystką, spotkania ze stylistką, właśnie prelekcje związane z ekologią, ale też całemu projektowi Urban Lab towarzyszy szereg warsztatów ekologicznych związanych z edukacją klimatyczną i budowaniem tej świadomości, więc cały projekt jest dość szeroki, a Babskie Targowisko to jest jeden tylko z takich elementów całego projektu.
Dominika Chabin to aktywistka na rzecz osób z niepełnosprawnościami i także ekolożka. Dominika przyznaje, że taki pomysł bardzo przypadł jej do gustu.
Znaczy ja osobiście bardzo się cieszę, że polityka idzie w tym kierunku, żeby ograniczać konsumpcjonizm i zobowiązuje mieszkańców do selektywnej segregacji odpadów, ale właśnie chodzi o to, żeby tych produktów ubocznych przemysłu tekstylnego było w środowisku jak najmniej. Jest problem z tym, żeby je zagospodarować po tym, jak kończą swój cykl życia, dlatego zależy nam na tym, żeby były przerabiane. Będziemy też tutaj robić warsztaty z szycia woreczków, z tych ubrań, które zostały przeniesione, które nie zostaną wybrane, z bawełnianych będziemy szyć woreczki, torby. Będziemy również malować torby. Mamy również warsztaty bardzo ciekawe z ekologicznych środków czystości, które się cieszą ogromną popularnością. Także dużo takich warsztatów, które mają na celu rozwinięcie takich nawyków ekologicznych, będziemy tutaj robić i mamy nadzieję, że uda nam się zaszczepić takiego bakcyla ekologicznego wśród mieszkanek Gliwic.
Dominika ma też apel nie tylko do kobiet.
Tak, <laughs> w ogóle nie chodzę do centrów handlowych. Ja już tutaj sobie wybrałam dzisiaj 6 ubrań i 2 koszulki dla syna, <laughs> także dla mnie jest to bardzo bliskie i no jak się tak żyje od dłuższego czasu, to jest dużo łatwiej i na pewno można te nawyki wyrobić. Często też jest tak, że osoby nie wiedzą, że mogą postępować w ten sposób, a to uświadamianie, ta edukacja może sprawić, że po prostu nasze środowisko i klimat będzie się miał lepiej przez to, że ograniczymy zakupy, szczególnie tych produktów przemysłu tekstylnego, który jest bardzo energochłonny, wodochłonny, kosztochłonny.
Ogromny ślad węglowy za sobą niesie, także zachęcamy bardzo do tego, żeby nie wspierać wielkich potentatów <laughs> produkujących tanie ubrania.
Panie Anna i Jolanta jednoznacznie stwierdziły, że jest to świetny pomysł. A dlaczego?
No bardzo to jest potrzebne, to jest wspaniała inicjatywa. Chętnie tutaj żeśmy korzystały z tego i myślę, że musimy to rozgłosić, ponieważ na pewno więcej osób skorzysta. I tutaj widzę podwójną sprawę, bo raz sobie wyporządkujemy szafę, a drugi raz nabędziemy coś i nie stracimy pieniążków. Także bardzo cenna inicjatywa. Brawo dla organizatorów.
Tak, ja też uważam, że bardzo cenna, tym bardziej, że ona już była raz taka inicjatywa w centrum czy zero, ale jakoś ona ucichło, to nie wiem, dlaczego się to nie powtórzyło, natomiast to jest wspaniała inicjatywa. Nawet sami żeśmy w klubie kiedyś, pamiętam, że rozmawialiśmy na ten temat, żeby przynosić właśnie rzeczy, żeby one miały nadać im drugie życie i to jest fantastyczne. Nie będziemy musiały już nic tworzyć, mamy gotowe.
Dla obu pań pojęcie ekologia nie jest obce, a wręcz przeciwnie, obie mocno działają na rzecz ochrony środowiska.
Tak, przecież myśmy były dzięki Ani tutaj, między innymi ekoliderki też, no nie, bo akurat to było z innej inicjatywy, z Izby Handlowej, byłyśmy na szkoleniach dotyczących ekologii. Przekazujemy te wiadomości innym, młodym, naszym dzieciom, wnukom. Fantastyczne są spotkania, zorganizowane były spotkanie, jak to się nazywa teraz tam na Rybnickiej, w tym, gdzie można było segregować śmieci. Tam pokazywano nam, jak dbać właśnie o ekologię, o wodę. Bardzo dużo było na temat wody, jak to szanować tą wodę trzeba. No przepiękne szkolenia byłyśmy, jeździmy i jesteśmy bardzo wdzięczne organizatorom.
Realizowaliśmy projekt ekologiczny Decydujmy Razem Lokalnie. Projekt dedykowany Gliwicom i powiatowi gliwickiemu. I tam brało udział bardzo dużo osób, ponad 1000 osób. Samych podpisów pod petycjami mieliśmy 2000. Także bardzo duży, bardzo duży projekt.
Piękna inicjatywa, tak, piękna.
I teraz kolejne projekty realizujemy.
No.
Już mamy dwa kolejne napisane, czekamy na rozstrzygnięcia.
A jak to jest z tym kupowaniem ubrań na zasadzie kupiłam, bo mi się spodobało, a niekoniecznie jest potrzebne?
Się kupuje za dużo, niepotrzebnych czy potrzebnych, potem się zastanawiamy, a po co właściwie to myśmy to kupiły? No ale teraz mamy fajną inicjatywę, można oddać, można się zamienić, także będzie wszystko dobrze.
Tak. Myślę, że zdecydowanie za dużo kupujemy, że niekiedy ja osobiście też oddaję rzeczy z metkami, których w ogóle nie noszę. Ale myślę, że ta świadomość ekologiczna rośnie i ludzie naprawdę, ta szybka moda, zaczynają się nad tym zastanawiać, że to jest bardzo, bardzo niekorzystne dla nas, przede wszystkim niekorzystne dla planety.
Pani Ania przyznaje jednak, że kobiety mają słabość, gdy zobaczą za sklepową witryną kuszące kolorami ciuchy.
Mnie kobietę ciągnie do tych sklepów, jak widzimy kolorowe, ładne, nowe rzeczy, no ciągnie nas, ale to nie znaczy, że kupujemy.
Tak, tak. Właśnie.
Małgosia jest jedną z uczestniczek tych spotkań. Jak jej się ten pomysł z babskim targowiskiem i wymianą ubrań podoba?
Podoba mi się, bo można sobie właśnie odświeżyć swoją szafę, ewentualnie przynieść coś, co już jest niepotrzebne, a wymienić po prostu na nowy sezon, jakiś nowy ciuszek.
Jak przyznaje Małgosia, aspekt ekonomiczny też nie jest bez znaczenia.
Oczywiście, pewnie. No, w Ciucholandzie trzeba zawsze zapłacić parę złotych, a tutaj jest darmowa wymiana tak zwana.
Każda kobieta lubi mieć coś nietypowego. Czy podczas takich wymian można trafić na tak zwane perełki?
Fajne, oryginalne, raczej na czasie. Także ja myślę, że każdy znajdzie coś dla siebie oryginalnego, niepowtarzalnego. No ja sobie właśnie wybrałam taki ala żakiecik. No, pasuje mi, bo zmierzyłam. Myślę, że przyda mi się do mojej garderoby.
Małgosia przyznaje również, że zdarza się jej kupić nowy ciuszek, nawet jeśli nie jest jej potrzebny.
No, w moim przypadku i chyba w większości moich znajomych, koleżanek, to tak, rzeczywiście. Czasem jest to taka poprawa nastroju, humoru, no czasem, żeby pójść właśnie za modą, za jakimiś nowinkami, żeby się troszeczkę wyróżnić, no także tak. To każda kobieta lubi takie ciuszki.
Tak to działa. Wniosek nasuwa się taki: nie kupujmy za dużo i dotyczy to wszystkiego, a jeśli już czegoś nie potrzebujemy, to spróbujmy dać mu drugie życie. Następna okazja, by wziąć udział w babskim targowisku, będzie w maju w budynku pomocy społecznej przy ulicy Warszawskiej 35A.